Cześć moi kochani, po urlopie podpatruję was i gram waszymi dekami. Mam nadzieję, że mi się uda. Końcówka sezonu, trzeba troszeczkę nadgonić zaległości w Clash Royale'u. Ostatnio dużo mi zajmowało czasu troszeczkę w Clash Mini. Dobra, no ale lecimy. 16 osób jest, więc jest z czego wybierać. Pamiętajcie, jeżeli cokolwiek będziecie kupować, wspierajcie mnie z kodem pOwP, sprawdzajcie co 7 dni, czy macie je wpisane. I lecimy dalej. Mister Simba. Zobaczmy, czym ty grasz, czym ty tutaj grasz, żebym ja mógł sobie sezon nadgonić. O, tylko że ty pewnie grasz Firecracker ewolucję. Mamy ewolucję Firecracker. Akurat, o, pasuje. Więc powiem wam szczerze, nie grywałem jeszcze Firecracker ewolucją. Zobaczymy, jak będzie się grało, a ja muszę nadrobić sezon, więc lecimy. Mister Simba, mam nadzieję, że ten twój deck będzie się sprawdzał. Dobra. Ups. Teraz tak, bandytka tutaj musi doskoczyć szybko. Teraz tak, beczkę na prawo, dobra. Nie ma loga, mam nadzieję. Dobra, troszeczkę mi się tu udało coś podziałać na tej wieży. I co dalej? No i co dalej zrobimy? Puścimy kanon karta. O, tutaj jest lustra. Tam, ja sobie tutaj wystawię w ten sposób. O. To sobie, oj, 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 oj. Za daleko rzuciłem tą bandytkę. Czy princeska. Zobaczmy, czy się uda. <clears throat> Zapem tam poszedł. Czyli tutaj beczka czysta. No ale muszę uważać na tą lewą stronę. Dobra, udało się troszeczkę ją osłonić. On tutaj tak lustro na pewno ma. To jestem pod wieżą. Czyżby mi odpuścił?
Chyba mi odpuścił. Tak mi się zdaje, czyli dobra, lecimy. No nic. Jak mi odpuszcza, to elegancko. Chyba nic nie zdziała, tak się domyślił. I jest pierwsza wygrana. Dobra, czyli Mister Simba, jesteś na plusie z tym dekiem, <laughs> bo udało się, wystraszył przeciwnika. A ja jestem ciekawy, co on tutaj jeszcze oprócz tego Hog Ridera miał. Zaraz się dowiemy, co on tutaj jeszcze miał oprócz tego Hog Ridera. Nie, lustrem, dobra. O, jestem już blisko emotki. Dobra. Lecimy po drugi deck. Drugi deck, weźmy sobie coś z dołu. Zizar. Zobaczmy, co ty tutaj masz za deck. Golem. Nie lubię grać dużymi takimi dekami. Golemem też jakoś słabo nie jestem. Master Golem. No, patrząc po mojej wadze, to na pewno inaczej by było. Przynajmniej zostawcie łapkę. Mister Zizar. Coś tu nam pan zmajstrował za dek. Dobra. Strzałeczki się wybronią, czyli tak, princeska pewnie zaraz będzie, co? Będzie princeska zaraz. Nie, wiedźma. O. Zobaczymy, co on tutaj jeszcze zagra. Nic nie zagra. Nie będziemy marnować. Dobra, zmarnowałem zapa. To wytrzyma Inferno Towera. Idzie, że golem od razu to będzie dobre rozwiązanie. Spróbujmy. O, strzałeczki dobrze, że przytrzymane. Dobrze, że strzałki przytrzymane. Chyba tutaj zaraz, dobra, fireballem będziemy się... Dobra, zróbmy tak, zróbmy tak. Pięknie. Zróbmy tak. Oj, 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 zapomniałem o tej beczce. Zapomniałem o tej beczce. Chyba będzie, poczekajcie. Ma firebola. Jak puszczę łyczkę teraz, on nawet nie wie, że mamy elitki jeszcze i Lumberjacka, dobra. On teraz pewnie puści firebola. Bynajmniej mi się wydaje. No właśnie, elitki. Strzałki przygotowane. Właśnie po to. Troszeczkę mogłem je szybciej wypuścić. Dobra, ale jesteśmy na wieży.
To najważniejsze, że jesteśmy na wieży. I teraz tak, Lumberjacka tutaj wypuszczę. Golema. W razie. Nie tak, dobra. Beczka leci. Nie, o to mi chodziło. Tutaj jakieś powiadomienia na telefon. Dobra, Fireball by mi się teraz przydał. Czyli tutaj Fireballa teraz. To nie. Dobra. Uwaga. Strzałki. To się uda i jest. Kurde, chyba wypocząłem po tych wakacjach. Nie mam jeszcze energii w sobie do nagrywania, ale energia przyjdzie. Na razie na spokojnie. Chcę tutaj coś pograć, nie od razu wtopić te walki, więc emotka jest odebrana. Mister Zizar, jesteś na plusie u mnie. Dobra, to teraz może weźmy kogoś. Karl. Royal Giant Karl, to tak się czyta? Zobaczmy, czym ty tu grasz. A, masz bridge spama takiego, powiedzmy. Też dawno nim nie grałem. Też dawno nim nie grałem. Dobra, spróbujemy. Zobaczymy. Nie mówię nie, może też się uda. Czyżby to był taki szybki odcinek z trzema wygranymi? Aż się przekonamy. Nie wiem, czy zacząć, spróbować. Chyba spróbuję. W ogóle mam ostatnio problem coś z oświetleniem. Muszę sobie jakoś mnie prześwietla i w ogóle. Muszę sobie nowe, w ogóle za jasno jest u mnie na twarzy. Uuu. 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 To będzie problem? Czy nie będzie problemu? Chyba nie będzie problemu. Ups. Dobrze. Fajne te. Kurczę. Czy ja mam pekę wypuścić? Od razu? Tak z grubej rury mam zagrać? No pewnie ma tą Evo Knighta. Zróbmy tak, zobaczymy, co to będzie. O kurde.
Dobra, tutaj mocno oberwię. Ale ja bym chciał spróbować tak. No, nie spodziewałem się tej wieży całej. Jeszcze, co on jeszcze na rage'u to zrobił? Nie, tamtą wieżę udupiłem za mocno. Udupiłem tą wieżę za mocno, więc będzie problem. Będzie duży problem. Ma fireballa pewnie. No pewnie fireballa. Mogę świni dopuścić do wieży. Kurde peka. Aaaa! No niewiele brakło. Zap i ten eliksir. Dobra, no ale jedna przegrana. Źle tam, niepotrzebnie tą wieżę tam jednak odpuściłem. Mój błąd, przyznaję się, okej, możecie mnie bić. Nie będę winił tutaj osoby, <laughs> której wziąłem deck, bo za bardzo odpuściłem. Dobra, powoli wracamy. Ale to chyba będzie złodziej deków jednak. To chyba będzie jednak złodziej deków, bo nie oglądałem was. Dobra, widzicie, po prostu muszę się wdrożyć w to wszystko, więc złodziej deków to będzie. Dobra, zostawcie łapeczkę chociaż i trzymajcie się cieplutko, cześć.